Po upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego mapa polityczna Półwyspu Apenińskiego uległa znaczącym zmianom. Dawne zjednoczone imperium rozpadło się na liczne państwa włoskie. W ten sposób powstały Państwo Kościelne, republiki Genui, Wenecji i Florencji, królestwa Sardynii, Neapolu i Sycylii, księstwo Mediolanu oraz wiele innych monarchii, miast, państw i republik. Rozwijały się one, a następnie znikały pod naporem potężnych sąsiadów. Na przestrzeni dziejów wiele obcych potęg podbijało włoskie ziemie. Królestwa barbarzyńskie z czasów ciemnych wieków, Bizantyjczycy, Arabowie i Normanowie, cesarze Świętego Cesarstwa Rzymskiego, królowie Hiszpanii, monarchia habsburska i napoleońska Francja. Wszystkie te siły w różnych okresach władały fragmentami Półwyspu Apenińskiego. Rzym przez wieki zachował status głównego ośrodka religijnego chrześcijaństwa zachodniego, a później katolicyzmu. Włosi stali na czele renesansowego ruchu kulturowego i nowoczesnej bankowości, a włoskie ziemie były ojczyzną wielu słynnych postaci, takich jak Marco Polo i Dantego Alighieri, Krzysztofa Kolumba i Leonarda da Vinci, Niccolo Machiavelliego, Michała Anioła Buonarroti, Galileusza i Antonio Vivaldiego. Mimo to religijne, kulturowe i gospodarcze znaczenie Włoch nie doprowadziło do powstania zjednoczonego państwa. Kraj ten nigdy nie był zjednoczony i przez całe wieki pozostawał celem zagranicznych interwencji. Po wojnach napoleońskich europejscy dyplomaci podczas Kongresu Wiedeńskiego częściowo przywrócili polityczną mapę Półwyspu Apenińskiego do stanu sprzed gwałtownego wzrostu potęgi Francji i Napoleona Bonaparte. Kluczową różnicą było to, że kongres potwierdził definitywny koniec dwóch wielowiekowych republik włoskich. Królestwo Sardynii otrzymało zgodę na aneksję Republiki Genui, natomiast Wenecja wraz z księstwem Mediolanu została włączona do Cesarstwa Austriackiego. W tym czasie poza ziemiami kontrolowanymi przez austriackich Habsburgów na północy Półwyspu Apenińskiego istniało jeszcze kilka niezależnych państw włoskich. Wśród nich wyróżniały się szczególnie teokratyczne państwo kościelne ze stolicą w Rzymie, rządzone przez głowę Kościoła katolickiego, papieża, Królestwo Obojga Sycylii, utworzone przez hiszpańskich Bourbonów w tysiąc osiemset szesnastym roku poprzez połączenie Królestwa Neapolu i Królestwa Sycylii, oraz wspomniane już Królestwo Sardynii ze stolicą w Turynie, rządzone przez niemiecko-włoski ród Sabaudzki.
czterdzieści pięć lat później to właśnie przedstawiciele tej dynastii zostali królami Zjednoczonych Włoch. Zanim rozpoczął się proces zjednoczenia politycznego Włoch, miało miejsce kilka istotnych wydarzeń, które bezpośrednio wpłynęły na powstanie ruchu wyzwolenia Risorgimento. Przede wszystkim w latach dwudziestych i trzydziestych dziewiętnastego wieku wybuchła seria powstań przeciwko postanowieniom i skutkom Kongresu Wiedeńskiego. Już wtedy Habsburgowie byli powszechnie postrzegani jako główny wróg dążeń niepodległościowych Włochów. Dynastia ta kontrolowała północno-wschodnią część Półwyspu Apenińskiego i stanowczo sprzeciwiała się wszelkim ruchom narodowym. Władze austriackie stłumiły powstanie w Królestwie Obojga Sycylii w tysiąc osiemset dwudziestym roku, a w kolejnym roku w Królestwie Sardynii. Do tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku Habsburgowie zdławili kolejną rewoltę, tym razem w księstwie Parmy i Piacenzy. W tym samym roku dziennikarz i polityk Giuseppe Mazzini wraz z innymi włoskimi emigrantami założył w Marsylii organizację Młode Włochy. Jej celem było stworzenie wolnej, niepodległej i zjednoczonej Republiki Włoskiej. Organizacja natychmiast rozpoczęła działania na rzecz zjednoczenia Włoch i wyzwolenia kraju spod obcego panowania. W tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku Giuseppe Mazzini zorganizował powstanie w Piemoncie, a rok później inwazję wojskową na Sabaudię pod dowództwem generała Girolamo Ramorino. Obie inicjatywy zakończyły się klęską. Młode Włochy tymczasowo zaprzestały działalności. Część członków została stracona lub skazana na śmierć zaocznie, a organizacja została rozwiązana. Mazzini został wydalony z Francji i osiedlił się w Szwajcarii, gdzie w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku założył Młodą Europę. Było to międzynarodowe stowarzyszenie polityczne zrzeszające Młode Włochy, Młode Niemcy i Młodą Polskę. Dwa lata później władze szwajcarskie, niezadowolone z działalności rewolucjonistów na swoim terytorium, rozwiązały organizację. Wówczas Mazzini przeniósł się do Londynu. Młode Włochy wznowiły działalność w latach czterdziestych dziewiętnastego wieku, jednak organizowane przez nich powstania i spiski wciąż nie miały szerokiego poparcia społecznego. W czasie Wiosny Ludów organizacja przestała istnieć. Jej działalność odegrała jednak ważną rolę jako etap przejściowy między wcześniejszymi zrywami z lat dwudziestych i trzydziestych, a późniejszym okresem Risorgimento, zjednoczenia Włoch.
Młode Włochy stały się również inspiracją dla podobnych ruchów w innych krajach. Należały do nich wspomniane już Młode Niemcy i Młoda Polska, a także Młodzi Turcy, którzy później przejęli władzę w Imperium Osmańskim i zorganizowali ludobójstwo Ormian, oraz znacznie późniejsza Młoda Bośnia, której członek Gavrilo Princip dokonał słynnego zamachu w Sarajewie. Wszystkie te ruchy w taki czy inny sposób czerpały inspirację z idei Giuseppe Mazziniego i jego Młodych Włoch. Rewolucja we Włoszech, będąca częścią Wiosny Ludów, jest uznawana za początek zjednoczenia Włoch. Miała ona na celu zniesienie przestarzałego feudalizmu, przezwyciężenie wielowiekowego rozbicia dzielnicowego, wyzwolenie kraju spod panowania austriackiego oraz przeprowadzenie reform w wielu obszarach. Niemniej tylko jeden cel włoskich rewolucjonistów był najważniejszy – stworzenie zjednoczonego i niepodległego państwa włoskiego. Wszystko zaczęło się od ludowego powstania na Sycylii, które początkowo zakończyło się sukcesem. Rebeliantom udało się przejąć władzę i utworzyć rząd tymczasowy. To zapoczątkowało serię rewolucji w kilku innych państwach włoskich, w Wenecji, która została wyzwolona spod panowania austriackiego, a także w Parmie i Modenie, gdzie obalono prorosyjskich władców niemal równocześnie. Najbardziej dramatycznym powstaniem były tak zwane Pięć Dni Mediolanu. W wyniku walk ulicznych w dniach osiemnastego do dwudziestego drugiego marca mieszkańcy miasta zmusili wojska austriackie pod dowództwem marszałka Józefa Radetzkiego do opuszczenia Mediolanu. Wkrótce potem rozpoczęła się pierwsza wojna o niepodległość Włoch. Była to próba Królestwa Sardynii i włoskiej armii ochotniczej, wspieranych przez kilka państw włoskich, przeciwstawienia się panowaniu austriackich Habsburgów na Półwyspie Apenińskim. Na początku następnego roku ogłoszono powstanie Republiki Rzymskiej. Papież Pius dziewiąty już wcześniej uciekł do Gaety, a władza w państwie kościelnym tymczasowo przeniosła się w ręce triumwiratu, w skład którego weszli Giuseppe Mazzini, Carlo Armellini i Aurelio Saffi. Wkrótce pierwsza wojna o niepodległość Włoch osiągnęła punkt kulminacyjny. Władca Królestwa Sardynii, Karol Albert, starł się w decydującej bitwie z austriackim marszałkiem Radeckim. Była to bitwa pod Nowarą, zakończona zwycięstwem monarchii Habsburgów. Karol Albert abdykował i udał się na emigrację do Portugalii, gdzie zmarł jeszcze w tym samym roku. Jego syn, Wiktor Emanuel drugi, został królem Sardynii i natychmiast podpisał rozejm z Austriakami.
Republika Rzymska istniała bardzo krótko. Papież Pius dziewiąty miał potężnego protektora, Ludwika Napoleona Bonapartego, czyli prezydenta drugiej Republiki Francuskiej i bratanka słynnego Napoleona pierwszego. Na prośbę Piusa dziewiątego francuski prezydent zorganizował interwencję wojskową, mającą na celu przywrócenie państwa kościelnego. Francuską ekspedycją do Rzymu dowodził generał Charles Dunoux. Obległ on miasto i mimo zaciętego oporu ministra wojny Republiki Rzymskiej Giuseppe Garibaldiego zdobył Rzym i przywrócił władzę świecką głowy Kościoła katolickiego. Giuseppe Mazzini i inni przywódcy republiki wyemigrowali do Londynu. Latem podpisano traktat pokojowy między Królestwem Sardynii a Cesarstwem Austriackim. Na jego mocy państwo włoskie zobowiązane zostało do zapłacenia wysokiego odszkodowania Habsburgom. W tym samym czasie upadła Wenecja, ostatni bastion rewolucjonistów. Sytuacja wróciła do stanu sprzed wojny. Rewolucja została stłumiona i nie doprowadziła do zmian terytorialnych. Prawie wszystkie osiągnięcia włoskich rewolucjonistów zostały cofnięte. Jedynym wyjątkiem był statut albertusowy Królestwa Sardynii. Dokument ten stał się później konstytucją Zjednoczonego Królestwa Włoch. Podczas rewolucji kluczową postacią był dowódca wojskowy Giuseppe Garibaldi, były członek Młodych Włoch, który już wtedy cieszył się dużą popularnością. Po wiośnie ludów ten wybitny działacz tymczasowo wyjechał do Ameryki Północnej, by po kilku latach powrócić i stać się bohaterem narodowym Włoch. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku Carlo Pisacane, jeden z pierwszych włoskich socjalistów, próbował wzniecić powstanie w Królestwie Obojga Sycylii. Zebrał niewielki oddział i wyruszył z Genui na wyspę Ponza na Morzu Tyrreńskim. Na tej niewielkiej wyspie znajdowało się wówczas więzienie. Pisacane i jego ludzie pokonali strażników i uwolnili kilkuset więźniów. Następnie wylądowali na półwyspie, mając nadzieję na wywołanie powstania przeciwko Bourbonom, jednak nie uzyskali poparcia lokalnej ludności. Sam Pisacane został zabity przez mieszkańców podczas próby dotarcia do masywu Cilento. Dziesięć lat po wiośnie ludów dynastia Sabaudzka i Królestwo Sardynii, którego stolicą był Turyn i które przegrało wojnę austro-włoską, stały się centrum zjednoczenia Włoch. To właśnie z historycznego Piemontu rozpoczęło się wyzwolenie kraju spod panowania Habsburgów. Król Sardynii Wiktor Emanuel drugi nie powtórzył błędów zmarłego ojca. Natychmiast zapewnił sobie wsparcie potężnego sojusznika, drugiego cesarstwa francuskiego, gdzie kilka lat wcześniej prezydent Ludwik Napoleon Bonaparte dokonał zamachu stanu i ogłosił się cesarzem Napoleonem trzecim.
W tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku zawarto tajne porozumienie z Plombières. Były to ustne ustalenia dotyczące wojny z Austrią, zawarte we francuskim kurorcie Plombières-les-Bains między premierem Sardynii Camillo Benso di Cavourem a Napoleonem trzecim. Druga wojna o niepodległość Włoch zakończyła się klęską Habsburgów. Przy wsparciu Francuzów dynastia sabaudzka zdołała zdobyć austriacką Lombardię ze stolicą w Mediolanie. W wyniku osłabienia wpływów Habsburgów na Półwyspie Apenińskim, Sardynia mogła także anektować kilka państw środkowych Włoch: Wielkie Księstwo Toskanii, Księstwo Parmy i Piacenzy oraz Księstwo Modeny i Reggio. Początkowo wszystkie te państwa uwolniły się spod wpływów Austrii i przeszły pod protekcję dynastii sabaudzkiej. Później utworzyły zjednoczone prowincje Włoch Środkowych, a w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku przyłączyły się do Królestwa Sardynii. W zamian za poparcie w tej wojnie Cesarstwo francuskie zyskało kontrolę nad Sabaudią i Niceą. Niedługo po ostatecznych ustaleniach po wojnie austriacko-włosko-francuskiej miała miejsce tak zwana Wyprawa Tysiąca pod wodzą Giuseppe Garibaldiego. W połowie lat pięćdziesiątych ten wybitny działacz powrócił do Włoch. Podczas drugiej wojny o niepodległość dowodził korpusem strzelców alpejskich, wspierającym armię sardyńską w walce z Austriakami na północy. Wyprawa Tysiąca, zainicjowana przez wpływowego polityka Francesca Crispiego, rozpoczęła się od lądowania tysiąca stu osiemdziesięciu dziewięciu włoskich ochotników na wyspie Sycylia pod dowództwem Garibaldiego. Celem tej kampanii wojskowej było zdobycie Królestwa Obojga Sycylii, nadal rządzonego przez Bourbonów. Z czasem armia znacznie się powiększyła. Południowa armia Garibaldiego, utworzona podczas zdobywania północnej części półwyspu, liczyła ostatecznie około pięćdziesięciu tysięcy włoskich i zagranicznych ochotników. Równolegle do wyprawy Tysiąca odbyła się ekspedycja Manfreda Fantiego przeciwko państwu kościelnemu, w wyniku której wojska sardyńskie zajęły część terytorium papieskiego. Mniej niż rok po rozpoczęciu wojny południowa armia odniosła ostateczne zwycięstwo. Bourbonowie utracili swoje wpływy, a Neapol i Sycylia zostały włączone do Królestwa Sardynii. W ten sposób niemal całe terytorium Włoch, z wyjątkiem austriackiej Wenecji i teokratycznego państwa kościelnego, znalazło się pod kontrolą dynastii sabaudzkiej. Wyprawa Tysiąca była ostatnim podbojem terytorialnym przed ogłoszeniem Królestwa Włoch i jedyną kampanią wojskową wspieraną przez wszystkich czterech uznanych przywódców Risorgimenta, tak zwanych Ojców Ojczyzny.
Giuseppe Mazziniego, lidera Młodych Włoch, króla Wiktora Emanuela drugiego, generała Giuseppe Garibaldiego i premiera Camilla Benso di Cavoura. siedemnastego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku Parlament Królestwa Sardynii ogłosił powstanie Królestwa Włoch z Wiktorem Emanuelem drugim jako monarchą. Dziś rocznica zjednoczenia Włoch obchodzona jest jako święto narodowe. Turyn został wybrany tymczasową stolicą nowo zjednoczonych Włoch jako historyczne centrum regionu Piemont. Oficjalną stolicą ogłoszono jednak Rzym, który wciąż pozostawał pod kontrolą państwa kościelnego. Zapoczątkowało to tak zwaną kwestię rzymską, niemal siedemdziesięcioletni konflikt między rządem włoskim a papieżem, dotyczący władzy świeckiej papiestwa. W następnym roku Giuseppe Garibaldi, znany ze swoich antyklerykalnych poglądów i sprzeciwiający się władzy świeckiej papieża, podjął nieudaną próbę zdobycia Rzymu. Cesarz Napoleon trzeci z Francji utrzymywał w mieście garnizon wojskowy, aby zapewnić jego niezależność od nowo utworzonych Włoch. Papież Pius dziewiąty ekskomunikował Garibaldiego, a król Wiktor Emanuel drugi odmówił poparcia swojego dowódcy w przejęciu religijnego centrum katolicyzmu. Pomimo tego Garibaldi zebrał dwa tysiące ochotników i pod hasłem Rzym albo śmierć wyruszył w kierunku Wiecznego Miasta. Po drodze jego siły zostały przechwycone przez królewską armię włoską dowodzoną przez Emilio Pallaviciniego. Doszło do jednodniowej, niemal bezkrwawej bitwy pod Aspromonte. Starcie zakończyło się szybko, ponieważ Garibaldi rozkazał swoim ludziom nie strzelać do rodaków. Został ranny i po operacji w czasie honorowego uwięzienia został zwolniony przez włoski rząd po odzyskaniu zdrowia. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku ze względu na swoje znaczenie kulturowe, gospodarcze i polityczne oraz centralne położenie, tymczasową stolicą Królestwa Włoch została Florencja. Równolegle do procesu zjednoczenia Włoch w Europie Środkowej trwała konfrontacja między pruskimi Hohenzollernami a austriackimi Habsburgami o prymat w procesie zjednoczenia Niemiec. Wojna austriacko-pruska bezpośrednio wpłynęła na rozpoczęcie trzeciej wojny o niepodległość Włoch. Na mocy wcześniejszych tajnych porozumień z Prusami, Włochy przystąpiły do wojny niemal natychmiast, zmuszając Austriaków do walki na dwa fronty.
Dynastia sabaudzka nie odniosła większych sukcesów w tej konfrontacji. Mimo przewagi liczebnej Włosi przegrali bitwę pod Custozą. Jednak ich sojusznicy z Prus pokonali Austriaków w słynnej bitwie pod Sadową, co przesądziło o klęsce Habsburgów w obu wojnach. W jej wyniku Włochy otrzymały region Wenecji wraz z samym miastem. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku Giuseppe Garibaldi ponownie podjął nieudaną próbę zdobycia Rzymu. Po raz kolejny wyraził swoje antyklerykalne i antykościelne poglądy, zebrał około siedmiu tysięcy ochotników i ruszył w stronę Wiecznego Miasta. Na północny wschód od Rzymu, w pobliżu Mentany, armia Garibaldiego starła się z połączonymi siłami francusko-papieskimi, dowodzonymi przez niemieckiego generała Hermana Kanclera. W bitwie pod Mentaną słabo uzbrojeni ochotnicy ponieśli klęskę, a sam Garibaldi został ranny w nogę. Przez pewien czas był więziony przez włoski rząd, ale jego wpływ, miłość ludu i zasługi dla ojczyzny doprowadziły do jego uwolnienia. Ostatnie znaczące wydarzenie Risorgimento również było związane z ekspansją Prus. Podczas wojny francusko-pruskiej, której skutkiem było powstanie Cesarstwa Niemieckiego, wojska francuskie zostały zmuszone do opuszczenia Rzymu, pozostawiając władzę świecką papieża bez ochrony. Wiktor Emanuel drugi wysłał wicegubernatora Neapolu, hrabiego Gustavo Ponce di San Martino, do Rzymu z propozycją pokojowego wejścia armii włoskiej do miasta za osobistą zgodą papieża. Była to próba ocalenia twarzy papieża. Jednak głowa Kościoła katolickiego odrzuciła ofertę. Nie jestem prorokiem ani synem proroka, ale powiadam wam, że nigdy nie wejdziecie do Rzymu, miał powiedzieć. Jesienią tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku wojska włoskie pod dowództwem Raffaele Cadorny, ojca przyszłego szefa sztabu Armii Królewskiej podczas pierwszej wojny światowej, Luigiego Cadorny, ruszyły na Rzym. Po krótkim oblężeniu siły Królestwa Włoch zrealizowały marzenie Giuseppe Garibaldiego i zdobyły wieczne miasto dla włoskiej korony. Sam Garibaldi w tym czasie aktywnie uczestniczył w wojnie francusko-pruskiej po stronie Francji. Papież Pius dziewiąty zrzekł się wszystkich terytoriów poza Watykanem, co oznaczało ostateczny koniec państwa kościelnego.
Mimo to kwestia rzymska pozostała nierozwiązana. Głowa kościoła ogłosiła się więźniem Watykanu i odmówiła uznania władzy Królestwa Włoch. Konflikt ten trwał aż do tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku, kiedy to z bezpośrednim udziałem premiera Włoch i przywódcy faszystowskiego reżimu Benito Mussoliniego podpisano traktaty laterańskie, które ustanowiły Watykan jako niezależne państwo-miasto, najmniejsze na świecie. Już w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku stolicę Włoch oficjalnie przeniesiono z Florencji do Rzymu. Wszystko, co ogłoszono przy powstaniu Królestwa Włoch, stało się w końcu historyczną rzeczywistością. Risorgimento dobiegło końca, a Królestwo Sardynii i dynastia sabaudzka zjednoczyły rozbite Włochy pod jednym sztandarem po wiekach rozbicia. Niektóre terytoria współczesnej Republiki Włoskiej zostały jednak przyłączone do Królestwa Włoch znacznie później, bo dopiero po pierwszej wojnie światowej, gdy Włochy jako członek Ententy wzięły udział w zwycięstwie nad Austro-Węgrami. Monarchia Habsburgów przestała istnieć, a jej miejsce zajęło kilka niezależnych państw. Włochy wykorzystały okazję i przejęły niewielkie obszary na północnym wschodzie Półwyspu Apenińskiego. Z tego powodu niektórzy historycy uważają, że proces zjednoczenia Włoch był znacznie dłuższy i ostatecznie zakończył się dopiero podpisaniem traktatu w Rapallo z Królestwem Serbów, Chorwatów i Słoweńców, państwem powstałym na gruzach Austro-Węgier. Warto dodać, że właśnie taka interpretacja ram czasowych włoskiego zjednoczenia prezentowana jest w Centralnym Muzeum Risorgimenta w Rzymie. Opowiadał Andrzej Pinkowski, a nagranie powstało bez udziału A I.